Czy ty potrzebujesz doświadczenia w sprzedaży?
Do you need sales experience? No.
Nie, już go masz wystarczająco dużo.
You already have plenty. Let me explain.
Pozwól, że ci wytłumaczę. Kto jest najlepszą osobą do sprzedaży produktu czy usługi?
Who is the best person to market a product or a service?
Przez te wszystkie lata nie spotkałem nikogo, kto by się z tym nie zgodził.
Over many years, I have found no one to disagree with this answer. A satisfied customer is the best person to market a product or a service.
Usatysfakcjonowany klient jest najlepszą osobą do sprzedaży produktu czy usługi. To jest reklama z ust do ust, a nie sprzedaż.
This is by word of mouth advertising, not sales. Think about this.
Wyobraź sobie. Ty i pięciu twoich przyjaciół siedzicie razem w restauracji.
You and five friends sit down in a restaurant. Before the waiter comes and asks for your drink order, what are all five of you talking about?
Nim jeszcze pojawi się kelner, żeby zebrać wasze zamówienie, o czym rozmawiacie?
I literally took a picture of five of my friends sitting at a restaurant to help me illustrate my point.
Dosłownie zrobiłem zdjęcie pięciu moim znajomym siedzącym w restauracji, aby pomóc sobie zilustrować to, co chcę ci przekazać.
These were actually the conversations that were going on.
Oni prowadzili taką konwersację.
This person over here, Ed, is telling everyone about the movie he just saw.
Ta osoba tutaj to Ed. Opowiada wszystkim o filmie, który właśnie widział.
And what does he say about the movie?
I co o nim mówi?
Oh my gosh, you've got to see this movie, if for no other reason, just for the special effects.
O rany, musicie to zobaczyć, chociażby dla efektów specjalnych.
At that same time, David says to Sharon, you look great.
W tym samym czasie David mówi do Sharon. Świetnie wyglądasz. Ile kilogramów zrzuciłaś na wadze?
How much weight have you lost? Sharon says, about fourteen pounds.
Sharon mówi, około siedmiu.
It's this new diet program that I'm on.
To dzięki temu nowemu programowi redukcji wagi, na którym jestem.
It makes so much sense. David asks Sharon, well, what's the name of the program?
David pyta, jak się nazywa ten program?
While this conversation is going on, Gina gets a call on her phone and opens up this tiny little phone and talks.
Kiedy trwa ta rozmowa, Gina odbiera swój malutki telefon. Kiedy kończy rozmowę, Ed pyta, jaki malutki telefon?
When she hangs up, Ed says, that's a tiny phone.
Możesz mi go pokazać?
Let me see that.
Gina mówi, tak, nic mnie nie kosztował.
Gina says, yeah, it didn't cost me a thing. It came with a program that I bought.
Dostałam go jako dodatek do programu, który kupiłam. Znam człowieka w firmie telekomunikacyjnej, który zaoferował mi świetne warunki.
I know a guy at the phone company who gave me a great deal. And Ed says, I'll have to get that guy's name and number.
Na to Ed mówi, musisz mi podać jego imię i numer telefonu.
What are all these people doing?
Co robią ci wszyscy ludzie?
Selling.
Sprzedają.
They're selling each other.
Sprzedają sobie nawzajem. Gdybyś zapytał każdego z nich, czy jest sprzedawcą, powiedziałby, że nie.
Yet if you ask each one of them if they're a salesperson, they'll tell you no.
Branża filmowa, branża programów dietetycznych czy branża telefonów właśnie się wzbogaciła, bo oni coś sobie sprzedali.
Yet the movie industry, the cellular phone industry, the diet industry just got paid because they sold something.
Dla wszystkich tych branż była to darmowa reklama.
That was free advertising for all those industries. Doesn't it make sense to be compensated for what you recommend?
Czy nie miałoby dla ciebie sensu bycie wynagradzanym za to, co rekomendujesz?
You're doing it anyway.
Robisz to tak czy inaczej. Żadna z osób na zdjęciu nie przeszła treningu sprzedażowego, a mimo to robią to cały czas.
None of these people in the picture have sales training, yet they're doing it all day long.
Powód, dla którego taka reklama z ust do ust jest lepsza niż jakakolwiek inna, czy to kampania mailingowa, radio czy telewizja, jest prosty, ponieważ opiera się ona na relacjach.
The reason this by word-of-mouth advertising is better than any other form of advertising, whether direct mail, television, or radio, is because it's based on relationships. And relationships have what advertising will never have, and that's trust.
Dobre relacje mają to, czego reklama nigdy mieć nie będzie. I jest to zaufanie.
No other form of marketing even comes close to that kind of power.
Żadna forma marketingu nie jest nawet temu bliska, więc jeśli pytasz, czy potrzebujesz doświadczenia w sprzedaży, nie daj się nikomu zwieść.
But if you have the question whether or not you need sales experience or not, don't let anyone fool you.
Każdy coś sprzedaje.
Everyone is in sales. You sell your spouse on marrying you.
Sprzedajesz siebie swojemu przyszłemu małżonkowi, żeby cię poślubił.
You sell your kids on doing their homework.
Sprzedajesz swoim dzieciom konieczność odrobienia lekcji.
You sell your employer to keep you around.
Sprzedajesz swojemu pracodawcy czas, żeby cię nie zwolnił.
You even sell your dog to sit.
Sprzedajesz swojemu psu komendę siad. Sprzedaż to po prostu komunikowanie swojego pomysłu i jeśli myślisz, że nie jesteś w tym dobry, powinieneś po prostu stać się w tym dobry.
Selling is simply a communication of ideas. And if you don't think you're good at it, you should get good at it. I've learned that communication is something that you learn, not something you're born with.
Komunikacja to coś, czego się uczysz, nie rodzisz się z tym. Niemniej jednak sprawia, że osiągasz w życiu sukces lub nie.
Yet it makes or breaks you in life. The only way around it is to hire or sponsor someone who has the communication skills you don't.
Jedynym sposobem, żeby to obejść, jest zatrudnienie lub zasponsorowanie kogoś, kto ma zdolności komunikacyjne, których ty nie masz.
Be the superstar.
Nie musisz być gwiazdą.
Just do whatever it takes to find and acquire the superstars, or find the person who finds the superstars.
Zrób wszystko, co tylko trzeba, żeby znaleźć swoje gwiazdy. Znajdź osobę, która znajdzie gwiazdę.